Hej, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagramy w FIFA i nie wiem czemu, ale mi się nie zapisał postęp, więc zagrałem te wszystkie mecze, które grałem na odcinku i tak nic ciekawego nie zrobiłem, a ja musiałam zrobić i tak trening, żeby trener mnie wpuścił do gry, więc gramy teraz z Lechem. Co jest? Aha. Trening, no to co robiłem? Ale przecież przed sekundą trenowałem XD. No i co teraz? Co teraz powiesz? Widzisz, trenowałem. Dobra, jak chcieliście tam sobie zobaczyć, o co chodzi, no to możecie zatrzymać w tym tam momencie, ale... W ogóle czemu rękę w mordę wsadziło? Okej, FIFA, widzę, że bardzo grę macie rozbudowaną tutaj, świetne detale i w ogóle, ale dobra. My gramy teraz z Legią u siebie. A nie, chyba na wyjeździe. Nie wiem, nie widziałem. Isak nie trafił karnego na całe szczęście. No jeszcze gramy z osłabionym składem, bo czerwoną kartkę mamy. Jupi! Dobra, zobaczymy. Może uda się cokolwiek zrobić w tym meczu. Oby.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
My jesteśmy... A, no, nie zdążyłem poprosić o piłkę.
Weszliśmy w ostatnią fazę meczu, ale chyba nie mamy co spodziewać się jakichś specjalnych emocji. Miejscowa drużyna kompletnie dzisiaj zawiodła.
A jakby co to poza odcinkiem nic nie strzeliłem, ani nic takiego.
Naprawdę słabe spotkanie rozgrywa dzisiaj Cracovia. Myślę, że już się z tego nie wygrzebią, a do poprawy przed następnym meczem jest bardzo dużo. To jest dotkliwa porażka, ale sprawiedliwa.
Ładnie. Ej, faul! No.
Po tym przewinieniu sędzia dyktuje rzut wolny dla Cracovii.
Kurde. I dobrze. Dziad jedno. Tylko aby tym razem mi się zapisało, bo drugi raz mi się już tego nie chce. Podaj. Podaj. A teraz nie. Teraz podaj. Pięknie. No ła!
10 minut do końca tego meczu.
O ty dziadu.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Chodź tu. A jakby co to dalej gram na Ultimate.
I czy będzie gol?
Jo, ale ładnie obronił.
Ależ Robinsonada, jak on to zrobił?
Też się zastanawiam.
Na 11 metr z rogu. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie.
Okej. Kurde, niebezpiecznie.
Pięknie.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
No nie! Jak on tu wbiegł?
Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić.
Uff.
I dobrze teraz bramkarz. Pewnie.
Już bramkarz to giga czat.
I zmiana w zespole Cracovii. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
Łap! O, ale ładnie!
Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Lecimy skrzydłem. A! Kurde, nie zdążyłem podać.
Oddają piłkę.
Najgorzej. Dobrze. Krótko trzeba z nim.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut.
Dawaj. Dobra, mamy.
Uciekła mu teraz ta piłka za linię. Naprawdę niepotrzebna strata.
Pięknie. Do mnie, do mnie, do mnie.
A zatem strzela.
Strzał!
Pewna interwencja bramkarza.
Kurde. Mogłem moc. Ale dobra próba, dobra. O to chodzi. Tak to musimy robić. O!
Radosław Murawski.
Okej. Chyba włączę sobie tego komentatora i sam będę komentować.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
Bo mi jest fajniej tak.
To powinien być gol!
Ale on broni!
Obroniony strzał!
Nie no, ten bramkarz to jest po prostu...
Ale ten strzał i tak był oddany ze spalonego.
A, uff, to był spalony. To szczęście mieliśmy. Co to do mnie? Ej! Halo, panowie. Proszę sygnalizować, że to do mnie. Bo ja nie wiem, kiedy do mnie podają.
Może teraz dobrze dograć do partnerów.
O kurde, dobrze.
I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku.
Dobrze.
To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu.
Pięknie.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest koniec spotkania.
No, nie no. Koniec.
Wielki zawód na trybunach.
Ajajaj, kolejny słaby mecz.
Gospodarze przegrali.
Ci, którzy liczyli dziś na niespodziankę, muszą obejść się smakiem, ale też naprawdę
No nie dziwię się. Ajajaj. No nieciekawie, nieciekawie. I? Czy trzeba znowu trenować? Oczywiście, że trzeba. O Boże, dobra, to się wytnie ten trening po prostu. Trening, super. Dobra. Więc to zrobione. Teraz moja gwiazda, sezon, konfiguracja. Gwiazdy, gwiazda? Co to? A, to nie to. Ja chcę sezon, kalendarz, statystyki. Nie, to była moja gwiazda. O właśnie, rozwój zawodnika. To było tutaj. Cyk, cyk. Co my tutaj mamy? Fizycznie. Ja chcę tempo. O, tempo jest mega przydatne. Przyspieszenie, szybkość biegu.
Szybkość biegu, przyspieszenie, cyk, dobra. Będzie tak. A jeszcze jeden punkcik mam, dobra. To sobie wezmę... Wytrzymałość mam dużo, siła... Dobra, to sobie siłę ulepszę. W takim razie. Okej. Okay. Teraz centrala i dalej. Na razie no to nieciekawie. 17 miejsce. No nie, jeszcze z Rakowem Częstochowa to oni będą ciężkim przeciwnikiem. O, ale wygrywamy, przegrywamy. Ale tylko 1-0, więc nie jest tak źle. Możemy jeszcze jakoś wyrównać, być może się nam uda coś tam zrobić pod koniec.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
Nie mają nic do stracenia, a wiele do zyskania. Mogą jeszcze odrobić tę niewielką stratę w końcówce.
Okej. Biegniemy.
Każdy zdobyty metr jest na wagę złota. Trzeba odrobić straty.
Aj, aj. No gdzie? Ale to on źle podał. Nie, że ja kurde źle informowałem.
Rasmussen.
Biegnij. Dawaj. Robisz to. Kurde.
Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym.
Czemu mam gorszą ocenę? Przecież dobrze grałem. Nic złego nie robiłem. Wróć na pozycję.
Jean Carlos.
A gdzie ja gram? Nie zobaczyłem.
Jean Carlos.
Chodź tu. No bo ja wiem, gdzie ja gram. Chyba gram na drugiej stronie, z tego co rozumiem.
Podanie do Wdowiaka. Podanie do Kuna. Będzie ostateczny cios.
Jest!
Bardzo dobra interwencja.
Powrót na pozycję. No to chyba tutaj gram. Z tego co rozumiem. Na tej stronie.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry.
Chyba że gram na środku. O, dobrze, biegnij, biegnij. Co?
Blisko, ale jednak spalony.
A, spalony był.
Sztab Cracovii przeprowadza zmianę.
Kurde.
Kiepskie zagranie teraz. Podanie do Patryka Kuna.
To ła.
Offside. Za szybkie to wyjście za linię obrony.
Jest. Czyli teraz gram jednak na tej stronie.
Podanie do Wdowiaka.
Bo tutaj mi nie postawili.
Piąstkuje.
Już.
Niebezpieczeństwo oddalone. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć.
Rożnego macie. Ajajaj.
Podanie do Wdowiaka.
Wdowiak.
Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Sobie uważaj. Dobra, mamy.
Kurde, jaka laga. Ale dużo ta laga nie dała.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Częstochowianie tracą teraz piłkę.
No już nie. Uff. No i wracamy na pozycję. No to wróciłem na pozycję. No. Czemu daj się żółte? Już dobrze jest. Ło! Podaj, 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 podaj.
No może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu?
Dobrze.
Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki.
Aj, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. To sobie tamtego będę grać. O, tutaj tego. Nie!
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę.
Aj, mogłem ślizg zrobić, to mi zabrał.
Wdowiak.
Mi ocena podskoczyła.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
No co?
Podanie do Wdowiaka.
Spalony. Nie, koniec.
Ostatni gwizdek.
Kurde.
Drużynie gości nie udało się uzyskać dzisiaj pozytywnego wyniku.
Nikt nie mówił, że będą kandydatami do...
Ej. Dalej. Dobra, miałam chociaż tą ocenę? Taką jakbyś ty, panie trenerze, chciał ode mnie? No pewnie. Ile? Ha, bo ja mam zadania jakieś. To ja muszę jakieś zadania robić? Ja myślałam, że ja tylko ocenę muszę mieć dobrą. O Boże. O, decyzje mam jakieś. Co to? Podwyżka, może najpierw ja bym zaczął grać dobrze. No cóż, no to kolejne cięcie. Dobra, jednak będę cięcie robić, a nie przyspieszyć, bo to nie ma sensu. Okej, zrobione działanie. A to nic ciekawego. Jeszcze tutaj moja gwiazda i rozwój zawodnika. Cyk. Mam punkty. Więc teraz sobie ulepszymy strzelanie. I niech będzie strzały z daleka i siła, to się przyda. Karne, woleje. Dobra, i sobie woleje jeszcze troszkę odblokujemy. Dobra, centrala, zagramy jeszcze jeden meczyk. Okej, dobra, no i gramy z Wisłą Płock. I gramy. O, wygrywamy 2-0, to dobrze. Czyli, że Wisła nie jest jakimś trudnym przeciwnikiem. To dla mnie dobrze, może coś tam strzelę jeszcze. Coś się może uda. To teraz nie będę już wszystkiego pomijał, tylko sprawdzę, jakie ja mam zadania.
Zmiana w składzie Wisły Płock.
Co jest? A gdzie ja? Tu jest.
Przy takim prowadzeniu możemy już chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że ten mecz wygrają gospodarze.
A jakie mam zadania?
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Podaj. Uczyłem się teraz dośrodkowań, Stefan. Ale i tak dalej ich nie umiem.
I tracą piłkę.
O! Wracamy.
Teraz będzie niebezpiecznie!
Gol.
No i gol! 3 bramki przewagi, niewiele czasu do końca.
Pięknie. Dobra, to mi...
Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Dobra,
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Odzyskują teraz piłkę.
no nie no. Kurde.
Co zrobi w tej sytuacji?
Biegnij.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić.
Kur.
Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
Poprawki, a nie dobitki.
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Jak będzie i ta poprawka.
Mamy więc 3-1.
O, teraz do mnie. Pięknie. Dobra. Cyk. Podaj. I teraz.
Uwaga, strzał w kierunku bramki.
No,
Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry.
no, no. Szybko, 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 szybko.
Czy da kibicom nadzieję? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy.
Macie to.
Klasa.
No gdzie? Kurde.
Co teraz pokaże Rafał Wolski? Podanie do Piotra Tomasika.
Ja cię kryję, dziadu.
I teraz skuteczne wybicie piłki.
O. Dobry odbiór. Wybicie raczej. Ale odbiór też może.
Wisła ma rzut rożny. Wciąż są w opałach, mimo wybicia.
Kto to jest? Bramkarz? Co to bramkarz robi? Ej, na pusto grają. Dobra.
A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie.
Dawajcie. Ten bramkarz gra. No, gdzie?
Przechwyt, dobre zachowanie.
A, i tak by był spalony. Nieważne. O! Wracaj, wracaj, wracaj na pozycję, wracaj. Zanim ci ocenę zmniejszą.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Rafał Wolski. Sędzia gwizdże po raz ostatni.
I znowu ten pieprzony trening.
Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Jezu, jak ja nienawidzę tych treningów.
Po pierwszych trzech kolejkach kibice liczyli.
Super, po prostu super. Jeszcze tych pieprzonych zadań nie wiem. Czemu ja nie wiem, jakie mam zadania, no? O Boże. 25 minut. Dobra, to się potnie jeszcze. To będzie mniej. No Jezu, jak ja tego nienawidzę po prostu. Okej. O Boże. No gdzie ty podajesz, debilu?
No to jest niemożliwe. No pewnie jeszcze kurna tamtego ćwiczenia nie zrobiłem. Co ja mam zrobić? Po ziemi mam strzelić? No co jest? Jak ja mam strzelać, kurde? No nie da się tego zrobić. No przecież to jest niemożliwe, no. No aha, strata. No to super. No co jest? Co, od razu mam się strzelić? Co za... No jak ja to mam strzelić niby? Przecież to jest bez sensu. Się tego strzelić, kurde, nie da. Jak niewłaściwie, dobrze zrobiłem. A, ten dobrze, debilu. Wreszcie, jeny. Aha. No pewnie, kurna, jeszcze lepiej. Co ja robię, no? Co ja klikam? O Boże. No przecież ja w górę to chcę posłać. No tak, tam jeszcze lepiej strzel. No gdzie? No przecież tego w górę się tak nie da. Jeszcze raz. No co ja klikam? Jestem jakiś chory. No wreszcie, jenny. Teraz jakoś nie weszło. Dziwne. No tak to na pewno strzelę. No jak ty strzelasz, deklu?
Dobra, co to? Przybywa nowy zawodnik. Łopanie ile rzeczy. Dobra. Przybywa nowy zawodnik. Zróbmy z nim trening. Tak, super, super. Przeczytaj książkę. Okej. Tak, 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 no. I słaby występ meczowy. Dałem to, bo mam mało tych punktów duszy zespołu. Do zakupu nie mam pewnie pieniędzy, ale sprawdzę może coś tam. O, to mi da jakieś saldo, pewnie jakieś sztuczki, przyda się. Nie wiem, co ma taniec z, nie wiem, saldem jakimś, ale niech będzie. Dobra, ostatni meczyk. Co to? Działania, nowa pensja. Po co podwyżkę? O, i jeszcze moja gwiazda, rozwój zawodnika. O, właśnie. A jest coś do driblingu? Jest dribbling, to mi się przyda. Dribbling, panowanie nad piłką, zwinność. Panowanie nad piłką. Dribbling. I niech będzie zwinność. Dobra. Okej. No i zagrajmy meczyk. Jakoś jeszcze gram. Co jest? No to przecież trenuję, no. Widzisz, trenowałem, no i co teraz? Nie wiem, o co mu chodzi. Cały czas trenuję, a ten dalej ma do mnie kurde żal, że nie trenuję. Nie czaję chłopa. No nie, przegrywamy. Okej.
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę.
O właśnie, muszę zobaczyć te zadania. 30 skuteczności driblingów, dośrodkowania.
Świeże siły na boisku zazwyczaj pomagają w pogoni za wynikiem. Niewielka zmiana w sposobie konstruowania akcji może być właśnie tym, czego potrzebują.
Ja cię kicham. Dobra, spróbuję.
Z rożnego w okolice jedenastki.
No gdzie ty kurde podajesz?
Próbuje teraz szczęścia. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem.
Gdzie ja gram? No i znowu nie sprawdziłem, na jakiej pozycji gram. Super.
Zdecydowane wejście teraz.
Dobrze.
Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie.
Pięknie.
Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych.
No czemu ja mam słabą ocenę? Bo to jak zwykle kurde nie znam swojej oceny.
Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Ła, karny.
Już mnie tam wywalił.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach.
Bo się wywaliłem. A samo siebie raczej nie.
Bardzo dobrze teraz, pewne wejście.
No gdzie ja jestem? No czy ktoś mi kiedyś powie? Na jakiej ja pozycji gram?
To niemal transferowa bomba, choć wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji.
Bo ja wiem, na jakiej ja jestem, kurde, pozycji.
Co o niej sądzisz?
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy. Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
Cracovia traci piłkę.
Dobra, dawajcie. A bo ja wiem, gdzie... Może byście powiedzieli, kurde, przynajmniej gdzie ja gram. A nie staraj się wrócić na pozycję. No kurde, bo ja wiem, gdzie ja gram.
Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki.
No gdzie ja gram? Przepraszam bardzo, no. Ja się zaraz popłaczę przez nich. Bo ja nigdy nie wiem, gdzie ja gram, no. Powrót na pozycję. Dobra, czyli tu gram. Chociaż tyle.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry.
No tak, powrót na pozycję, no. Jestem na tej pozycji rzekomo.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować.
Rzekomo. No to gdzie ja gram? Tu?
Podanie do Sekulicza. Rzuca teraz piłkę do środka.
Tu gram chyba jednak. Ej, bo ja nie widzę, co się dzieje.
Jest w środku, przyjęcie, uwaga!
Ja
Gol dla Górnika Zabrze! Przycisnęli rywali, proszę, jakie efekty!
PN.
Już od jakiegoś czasu pachniało tu bramką.
To gdzie teraz?
Brawo!
Czemu mi pozycję zmieniacie?
2-0, gramy dalej.
Oni mi co sekundę pozycji, kurde, zmieniają. Za dziady. Jak ogarnąłem akurat, gdzie gram, to wtedy mi kurna zmieniają.
Pozostało już tylko 120 sekund.
Wrócić na pozycję. Gdzie ja gram? Na środku? O, chyba na środku, bo mi ocena wzrosła.
Rasmussen.
Czyli jednak... O, dobra, gram na środku, bo już mi strzałka pokazuje, gdzie gram.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Czyli gram na środeczku. No gdzie? No piłki nie umiesz. Tak i kurna mi jeszcze zmniejszy ocenę. Za to, że on piłki nie umie przejąć. Co za dziady walone.
Na skrzydle sporo miejsca ma Górnik.
No oczywiście, że ma miejsce, bo nasza obrona nic nie robi.
Ma stuprocentową szansę! Znakomita interwencja! Znakomita!
No gdzie ty podajesz, chłopie?
Koniec meczu! Goście muszą obejść się smakiem.
O Jezu,
Górą tym razem ekipa gospodarzy.
ten Ultimate jest nienormalny po prostu.
Łatwo ten mecz, Tomku, podsumować. Zespół po prostu...
Teraz jeszcze mnie kurna będziecie gadać, że płaczę a to tylko gra. Jakim cudem tutaj się... Ach. Jeszcze żadne zadania. O, jedno zrobiłem, o dziwo. Znowu te treningi. Dobra, ja zrobię te treningi po prostu poza odcinkiem. A czekajcie, jakieś słabe meczowe. No nie dziwię się, jak się nie da.
To nie, bo nie gram w ogóle dobrze. Wątpię, żeby ktokolwiek nie lubił w tych mediach. No to to. Ja tyle kurna ćwiczę poza tymi odcinkami, tą FIFA i tak nic nie umiem. Końcowo. Superowo po prostu. <sighs> No dobra, widzowie, ja już będę się z wami żegnał i co jeszcze mogę powiedzieć? Hej.